Bardzo serdecznie witam pana Kazimierza Józefa Węgrzyna, który przybył do nas, by zaprezentować swój dorobek poetycki. Kilka słów na początku. Pan Józef urodził się pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w miejscu Piastowym. Po śmierci swojego ojca wyruszył w Bieszczady, gdzie ciężko pracując zarabiał na chleb. Ciężko zachorował i skierowano go na leczenie do sanatorium dla dzieci i młodzieży w Istebnej. Tam ukończył liceum ogólnokształcące, a następnie założył rodzinę i podjął pracę zawodową. Najpierw jako wychowawca w internacie, a po ukończeniu studiów polonistycznych na Uniwersytecie Jagiellońskim jako nauczyciel w sanatoryjnej szkole. Od wielu lat pisze wiersze. Zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym na łamach Gościa Niedzielnego, a dwa lata później wyszedł jego pierwszy tomik zatytułowany Próba zaokreślenia, samookreślenia. Za wydany w podziemnej oficynie Śląsk tom pod tytułem Czarne kwiaty, było to w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, otrzymał nagrodę specjalną Śląsko-Dąbrowskiego Komitetu Kultury Niezależnej. W sumie wydał około pięćdziesiąt tomów poezji, większych, mniejszych objętościowo. Dominują w jego twórczości trzy bloki tematyczne: patriotyczny, religijny oraz beskidzko-cieszyński. Przez krytyków porównywany jest do Cypriana Kamila Norwida.
Księże proboszczu, Bóg zapłać przede wszystkim za zaproszenie, bo gdyby nie zaproszenie, to bym nie przyjechał. Moim zdaniem twórca powinien się przede wszystkim przedstawiać swoimi dziełami, dlatego to, co ksiądz proboszcz powiedział, to już jest i tak za dużo, bo to, bo to naprawdę nie jest ważne. Ważne jest to, co Państwo będziecie odczuwać po, po wysłuchaniu tych wierszy. Tak? Teoria literatury mówi, że konkretyzacja dzieła literackiego następuje w sercu czytelnika. Także ja tu nie będę wam opowiadał, co ja chciałem powiedzieć, co poeta chciał powiedzieć, to bo wy będziecie sami czuli, co poeta chciał powiedzieć. Ale nie będziecie czuli, no to będzie porażka, porażka twórcy i tak to wygląda. Ksiądz wspomniał o Norwidzie. No dzieje się coś niepokojącego w naszym narodzie.
Dlatego, że no idziemy po prostu, wydaje mi się, na rzeź po prostu no, no bez jakiejś świadomości tożsamości narodowej. Tracimy wiarę, yy, podobają nam się błyskotki. Nic nami nie potrafi wstrząsnąć, czy zamach smoleński, czy, czy inne rzeczy. No, no jest, jest coś, coś przerażającego w tej, w tej, w tej obojętności. I ponieważ tu ksiądz proboszcz wspomniał Norwida, to ja też wspomnę Norwida, który mądrze mówił: naród, który się oburza, ma prawo do nadziei, ale biada temu, który gnije w milczeniu. Wydaje się, że niestety część naszego społeczeństwa gnije w milczeniu, a dzieją się rzeczy niepokojące. Kościół jest bardzo mocno atakowany, zresztą nie muszę wam mówić. Dowodem jest krakowskie przedmieście, jest wiele innych wydarzeń. A my na to jak gdyby pozwalamy. A sytuacja, wydaje się, jest taka, że jeżeli nie potrafimy obronić Kościoła, jeżeli nie potrafimy obronić krzyża, to nie obronimy również naszej wolności. Zapłaczesz, Polsko, gorzko, w tych ramionach krzyża, o które się szarpiesz w bluźnierczym zapale, bo oto idzie dziejów ciemny czas pogardy i zimne czasu morze dźwiga groźne fale, a ty nie widzisz znaków na ziemi, na niebie oraz nie czujesz drżenia ziemi pod stopami, a Pan Bóg zagniewany chmurnie na nas patrzy. Panie miłosierny, zlituj się nad nami. Ilu nas pozostało przed pałacem hańby, na dziedzińcu Piłata w czasie trudnej próby, obrzuconych szyderstwa bluźnierczym wyrokiem i spychanych przez zdrajców nad przepaścią zguby. Krzyż jest osią wolności, którą Bóg podpiera, gdy się trudzi dźwigając los zbawienia świata, więc naszym obowiązkiem bronić Bożej woli, choć nas straszy niewola czy żelazna krata. Zapłaczesz, Polsko, gorzko w tych ramionach krzyża, bo ten krzyż już ci kładą na barki ojczyzny. Na krakowskim przedmieściu wrogowie już szydzą z tych, co mieli odwagę bronić ojcowizny. Przyjmij, Panie, modlitwę obrońców spod krzyża, tę garstkę wiernych Tobie w morzu zakłamania. Niech przechylą na Twej wadze paciorkiem różańca Twój wyrok, co ocali nas od biczowania.
Pani dyrektor Jolanta Bigus, dyrektorka naszej Biblioteki Miejskiej.
O, pięknie.
Dziękując Panu za te piękne dzisiaj przeżyte chwile z poezją, chciałabym ofiarować Panu na pamiątkę dzisiejszego spotkania tomik poetycki, jaki wydaliśmy ostatnio. To jest nasz piąty tomik, ale ten nosi tytuł Blisko Boga. Więc temat tak bliski Panu i będzie mi bardzo miło.
Z chwałą miłość.
Życzę miłej lektury.
Bóg zapłać, dziękuję serdecznie, Bóg zapłać.
Drodzy.
Ile jest w tej poezji intuicji, a ile jest doświadczenia?
No, ja w ogóle, jeśli chodzi o rozumienie świata, to rozumiem właśnie intuicyjnie, nie? Bo doświadczenia no mam tyle, ile, ile każdy przeciętny zjadacz chleba. Natomiast no, wydaje się, że poprzez tę Bożą łaskę, no jak, jak gdyby ta nad, nadwrażliwość powoduje właśnie, że, że, że można jak gdyby pewne rzeczy no, no, przewidzieć intuicyjnie. Także myślę, że dużo intui, intuicji w tym jest. No nie, nie wiem na ile trafnej, nie? Ale, ale ten, ja mam w ogóle taki, taki też romantyczny osąd i, i, i taki sposób w ogóle widzenia poezji, nie? To znaczy, że, że po prostu no, potrzebne jest jakieś natchnienie, żeby cokolwiek, żeby cokolwiek napisać. To może takie jest obśmiane w ogóle to, to, to natchnienie, ale, ale, ale myślę, że coś, coś takiego jest. Natomiast ja cały czas zmagam się, zmagam się w zasadzie z rzeczywistością. Całe, te, całe to pisanie to jest spor, spór, spór, spór z rzeczywistością. Ale taka jest sytuacja, że ponieważ ja z tą rzeczywistością wspierałem się cały czas, więc tych wydarzeń, które były, takich dramatycznych, różnych, no, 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 tych, tych, tych polskich problemów było tyle, że po prostu było więcej tematów niż mocy przerobowej. Ja nie, nie nadążałem po prostu jak gdyby wszystkiego opisywać. No, starałem się być tym kronikarzem, ale trzeba było wybierać takie rzeczy, które, które, no, które rozumiałem, czy które moim zdaniem były ważne. Nie? No, no zawsze byłem taki właśnie, że, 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 że martwiłem się o, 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 o Polskę, bo tak byłem wychowany po prostu. No, uważałem, że, że to jest sprawa, sprawa niesłychanie ważna. No i, i, i tak rozumiałem też po prostu naszą wolność i wydaje mi się, tak, tak też boleję nad tym, że, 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 że jest atakowany Kościół, że po prostu jakoś tak straciliśmy takie poczucie tożsamości, że, że, że nie, nie rozumiemy sprawy wiary, nie, a, a w ogóle no, często niektórym się wydaje, że Pan Bóg to, no, znakiem Pana Boga to jest znaczek Mercedesa czy coś innego. No także no, no mówię tak zgryźliwie i zgorzkniale, ale mówię tak po prostu, po prostu jak jest. Trzymam się no po prostu no, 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 na rękawa Pana Boga jak, jak mogę, naj, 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 najmocniej i, i, i po prostu jakoś się udaje, nie? No,
Ja myślę, że można też powiedzieć, że ta poezja jest prawdziwa, że ona jest taka dotykająca tej rzeczywistości w sposób dosyć, dosyć głęboko i, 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 i na pewno to, co poeta przed chwilą powiedział odnośnie tego zagrożenia i odczucia w, w ludziach, to współ, współbrzmi z głosem naszego Jana Pawła drugiego, gdzie kiedyś zetknąłem się z taką książeczką i na odwrocie Jan Paweł drugi wyraził, że ludzkość musi dojść do pewnej kolizji i że to będzie tak bardzo bolesne, że będzie jeden drugiego szukał śladów po ziemi. To, to odczucie poety z pewnością jest bardzo prawdziwe i realne i na pewno będzie, będzie w jakiś tam sposób można obejrzeć, może za naszego życia jeszcze nie, ale będzie można obejrzeć, że idziemy no, w dosyć niebezpiecznym kierunku. My może jeszcze przeżyjemy, a co nasi, nasi, nasze wnuczki, nasze dzieci, jak to będzie, to już jeden Bóg tylko wie. I to tyle by można byłoby tak powiedzieć, jeżeli chodzi o odczucie.
Ma pan rację, ponieważ no, no, ta, no, powiedzmy szczerze, w Polsce zaczyna panować anarchia.
Straszny problem tego dylematy tej.
Nie? Anarchia nie, nie tyle tam prawna, bo tu możemy też każdy jakiś kamyczek do tego ogródka dołożyć, ale taka anarchia w sferze wartości. Absolutna anarchia w sferze wartości i to takich fundamentalnych, dekalog, zwyczajne, zwyczajne przykazania, które kształtowały i kształtują ludzkość, niezależnie od wieku, od, od, od szerokości geograficznej, kiedy, kiedy no, pewne rzeczy, które człowieka chroniły, dzisiaj są świadomie nie tylko spychane, ale są, są burzone, palone, gwałcone, a no, promuje się to wielkie zło, które no, człowieka niszczy i, i niszczy nie tylko indywidualnie, ale niszczy rodzinę, niszczy całe społeczności, niszczy nawet narody. My za dwa tygodnie będziemy mieć wprowadzenie relikwii krwi błogosławionego Jana Pawła drugiego. I myślę, że wielu ludzi, którzy kiedyś klęknie tutaj nad nami w kaplicy Jezusa Miłosiernego przed Jego relikwiami, odzyska siłę wewnętrzną, spokój, bo nie da się ukryć, ale i dzisiaj Jan Paweł drugi czyni wiele cudów. I może uratuje poszczególne osoby, może uratuje rodziny, może uratuje społeczeństwo dzięki modlitwie wstawienniczej do tegoż błogosławionego. I, i właśnie no, chodzi o to, żeby Byli tacy świadkowie, którzy czerpią z takiego źródła, które jest źródłem czystym, nieskażonym. A dzisiaj wiemy, że tych źródeł czystych, nieskażonych jest bardzo, bardzo niewiele i dzięki chociażby panu Węgrzynowi mamy do zasmakowania z tego nieskażonego źródła wiedzy, ale także modlitwy i pewnych no, drogowskazów, wskazówek, na co warto zwrócić uwagę, nad czym się zatrzymać, zastanowić. To jest bardzo cenne i za to Panu dziękujemy. I myślę, że ta ilość wierszy, która ciągle powstaje i one ciągle pewnie gdzieś tam w Pana sercu i duszy no, będą jeszcze przez całe lata się pojawiać. Będzie takim drogowskazem dla wielu, żeby się zatrzymało i pomyślało, jak w tej piosence religijnej, zatrzymaj się i pomyśl, po co żyjesz.
To pana wiersze działają w taki sposób, że one jakby tak dramatycznie, tak jak pan powiedział, prawda, tak jak to przeżywa pan z emocjami ogromnymi, wychodzą do człowieka, do czytelnika, do słuchacza i jednocześnie budzą refleksję, budzą zastanowienie, powodują, że nad pewnymi y, frazami można się zatrzymać, pomyśleć. Można też, jeżeli ktoś błądzi, po prostu zatrzymać się, pomyśleć i jak dalej i iść dalej inaczej. Także to jest ogromna wartość, jak ja zwróciłam uwagę. To jest ogromna wartość właśnie w taki energiczny, w taki, taki dramatyczny sposób. To jest taki bodziec, który jak ukłucie działa. I refleksja. Jest bardzo refleksyjna. I to bym chciała podkreślić.
W poezji to jest, tak mi się wydaje, że my tak, tacy zwykli zjadacze chleba, my tak biegamy od jednego do drugiego zajęcia, jednej, drugiej pracy. My ciągle wiemy, my jesteśmy doskonałymi lekarzami, wiemy jak, jak leczyć, ale okazuje się, że, że jest zupełnie inaczej i potrzeba kogoś, kto powie nie, że na to, co ty widzisz, na tę chorobę, ja proponuję takie lekarstwo, bo my tylko opisujemy. Jesteś chory, ale jakie lekarstwo? A, a poeta nam mówi, jakie to jest lekarstwo, nie?